Pół kilo. Rafał wygrał.
A, szarp ten karton do góry, no.
Stawia pół litra, bo będzie lekki. Czerwoną taśmą na czerwony zderzak, żeby było dobrze widać. Zapinki, maski. Wciskasz. No, no.
To? Na nie wycinasz? No, się trochę wygina, nie?
Jeszcze podciąć musisz, bo ja tu widzę z tej strony, że tam jest pełne. Tutaj musisz właśnie. No, może teraz? Powoli.
Ona tu jest, na tym uchwycie to jest to dobrze przyklejone.
O.
Nie.
Dobra, wycinamy już tutaj, <clears throat> szlifujemy. A teraz z ciekawości wzięliśmy z Rafałem te elementy, które wycięliśmy i wrzucimy sobie je na wagę. Zobaczymy, <clears throat> ile to mniej więcej ważyło. Jakoś dużo nie, no ale zawsze coś. Każdy kilogram mniej zbliża nas do mety. Jak to się mówi. Tu mamy taką wagę przemysłową. Klik. Tu podświetlenie. O, kotek. Dobra. Czyli tak, trochę tu damy. Jest zero. To wrzuciliśmy. Tu mamy już kilogram. Kilo dwadzieścia i teraz to by trzeba jakoś... O, złam to!
To tak nie jest do łamania takie.
No to postaw tak i oprzyj nawet. Ile?
Puszczę. Czekaj.
No to się nic nie zmieni. dwa czterdzieści. dwa czterdzieści. Maska ważyła, nie wiem, tam sześć kilo?
Więcej robię.
Więcej? No, dwa czterdzieści. To jest dosyć sporo. O, tutaj mamy już maskę, a w zasadzie samo to górne poszycie. I patrzymy na wagę. Co tu widać? O Jezu, bo ja ręką naciskam. Tu mamy na wadze cztery dziewięćdziesiąt. pięć, cztery dziewięćdziesiąt, tak się waha. Dobra, maskę powycinaliśmy. I teraz przystępujemy do montażu. Właściwie już mamy zamontowane z przodu. Tutaj fajne takie zapinki maski. Znaleźliśmy ładnie na stronie M-Tuning. Fajne, nie jakieś takie te z zawleczką, bo to mi się akurat nie podoba. Ja lubię o estetykę dbać. Taka fajna tutaj. I to była akurat dziura. No oczywiście tutaj teraz brudne, bo tu wierciliśmy w tej masce z laminatu, która pójdzie do malowania. Jest taki sobie bolec. O, i tak to się zamyka. Fajnie na... O, to naszło na list. Tutaj trzeba ładnie trafić.
I cyk, spineczka. O, i zamontowane. Jeszcze oczywiście będą tutaj, tam gdzie były oryginalne zawiasy. Tu będzie i elegancko. Maska powycinana, cztery przecinek dziewięć kilograma.
Jeszcze tu, tu takie dwie rączki zamontujemy, żeby się dało ściągać.
<laughs> Ja tutaj dwie roczki takie metalowe z płaskownika takiego. O, tu leży płaskownik. Z tego płaskownika się te rączki zrobi i sprężyny od, od środka, żeby wybijało. No i tu idźmy dalej. Mamy tu pudełko od tamtych zapinek i teraz mamy zapinki takie malutkie, one są niby do zderzaka, ale u nas pójdą do klapy z tyłu. Yy, niebieskie, ponieważ nie były dostępne czarne, a stwierdziłem, że jak się na przykład nam coś tu nie będą zgrywały, no to pójdą do C R X-a, już będą niebieskie. Ale chyba jednak będą zgrywały, więc będzie trzeba je po prostu przemalować. O, tutaj dalej leżą, będziemy robić regulowany wahacz, bo przez to, że auto jest trochę obniżone, bo tak było, nie mam żadnego innego zawieszenia na ten moment, to troszeczkę mieliśmy koła pochylone, to na pewno nam wpływało negatywnie na trakcję, dlatego zrobimy regulowany wahacz, się zrobi geometrię i będzie cycuś. I z tyłu co? Klapa z laminatu będzie, też będzie, będzie wycięta ładnie, zaraz ją też powycinamy tam zbędne elementy i tu właśnie będzie na, mocowana na tych klipsach. No, tak jak już mówiłem, z tyłu lekkie koło poszło, bardzo twarda sprężyna, też nam się na pewno trakcja poprawi. A tutaj auto Kubusia, Kubuś.
Siemaneczko.
Kubuś zakupił od nas nasze złote felgi, które jeździły w tym aucie trzy lata. Trochę mi żal się z nimi rozstawać, ale no muszę też, pieniążki zostają w rodzinie i chyba tu w tej kupetce zrobią robotę, znaczy na pewno zrobią robotę, bo już mi się podoba, jest lewa, prawa strona już jest wymieniona, także no będzie pięknie.
Zostałem w rodzinie.
I co? Działamy dalej. O, tutaj mamy też oryginalny zamek i zawiasy. Tutaj mamy podszybie. Też będzie jakiś tam coś innego, jakiś tam cieniutki materiał. I to taka listwa z tyłu. Łącznie kilo dziewięćdziesiąt do przodu. Dobra, tu mamy zapinki maski, taki zestawik na stronie M-Tuning dostępny za osiemdziesiąt dziewięć złotych, także cena ekstra. Yy, teraz trzeba to otworzyć.
To jakoś...
Szarp ten karton do góry, no.
Spokojnie, się coś zepsuje. Nie będzie można reklamować. No, no i tu dostajemy takie coś. Śruby, wszystko ekstra, taki bolczyk. I zapinka działa tak, że... O, trzeba ją wcisnąć najpierw. Cyk. I jest zapięte, nie? Fajnie tu się... Tu się fajnie ten. I cacylala, nie? No, dwa już mamy zamontowane. Także ekstra. Tam na masce. To montujemy następne dwa.
Dobra, na środku.
A tam.
Ale sklep.
O, tutaj górne te mocowania maski. Musieliśmy dorobić taki płaskowniczek. I dopiero tutaj będzie maska mocowana. O, tu już mamy zrobione takie coś. O, elegancko.
Daj grzechotkę. Pewnie odwrotnie przykręciłem to akurat teraz, tak?
Aha, teraz jest odwrotnie, no. Tu mamy. Trzeba było dorobić taki płaskowniczek. Tutaj przychodzi i będzie mocowana maska.
Zostawię tu mieszka trochę plastiku, jak blachę nakładzie.
Najważniejsze tam trafić, żeby wydech wystawał. I teraz elegancko. Klipsiki, zapineczki. I ciach, maska siedzi. Maskę mamy już skończoną, ładnie sobie siedzi. Zapineczki takie fajne, estetyczne. I musimy ją właściwie zdjąć teraz, czy?
No, możemy zdjąć.
No, możemy zdjąć. Podchodzicie, cyk, jedna, cyk, druga.
I ciach, klapa do góry, silnik nam się pokazuje. Maska sobie jest tu. Zapinki, one oczywiście jak maskę pomalujemy, to tutaj mają jeszcze takie dziury do, na takie śrubki, to się powkręca, żeby to się nam nie rozkręciło, jak będziemy jechać i tyle. Z maski usunęliśmy całe to poszycie, bo najpierw był plan, żeby ją zamocować normalnie, tak by jeździła na oryginalne mocowania, a teraz mamy tutaj ładnie tak tu dorobione mocowanie, tutaj płasko, taki płaskowniczek też jest dorobione, tu pod szybie zrobimy z jakiegoś czegoś lekkiego. No i co? I później będziemy czekać, bo jest plan też na szeroki front. Na razie jest oryginał, ale będzie coś na pewno szerszego, więc już będziemy tylko brakować nam będzie błotników i zderzaka, który też na pewno na jakieś klipsy, na jakiś taki szybki montaż, co by na zawodach jak coś trzeba było zrobić, to ciach ciach i wszystko zdjęte. Teraz wycinamy klapę, wszystkie zbędne rzeczy, bo też będzie mocowana na te spinki. No już powoli robi się ciemno, a my walczymy jeszcze z, mo- z montażem tych zapinek tutaj pod klapę. Klapa fajnie, trzy i pół kilo tylko waży. Wywierciliśmy, teraz gwintujemy. Mamy nagwintowane. O, to zawsze trzeba podgiąć, dogiąć, poprzerzucać. Wyglądamy jak z młyna, cali biali, bo się cały dzień w tym laminacie wierciło.
Mimo że tutaj nagwintowaliśmy w budzie, to jeszcze i tak dajemy nakrętkę z jednej i z drugiej strony, żeby to po prostu no się trzymało. No po co ma to poodpadać tam, hmm, jak będziemy wjeżdżać na metę. O, i tu mamy te zapineczki, o których mówiłem wcześniej, takie malutkie, estetyczne, fajne. Wciska się i się rozpina bez żadnych zawleczek. Szybko, ładnie. Oczywiście to pójdzie w kolor, bo takiego tutaj, jak sami widzicie, no do brązowego, no to ni cholery to nie pasuje. O, to w ogóle jeszcze jest zamek, ale trzeba go wyjąć. Zbędne kilogramy.
Dawaj nakrętkę i podkładkę.
U góry są. No i tutaj już skończyliśmy klapę. Takie fajne. Tutaj mamy uchwyciki porobione i montaż. dwadzieścia sekund. Cyk, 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 cyk. I klapa zamontowana. Siedzi sztywno, nie ma szans, żeby tutaj się coś z tym stało. Wciskasz i sobie odskakuje elegancko. A jak chcesz założyć, to cyk i wyskakuje. I mamy klapę elegancko. Wszystkie te oryginalne mocowania, linki z przodu, tutaj z tyłu wszystko. Klosze od lamp, to tylko będzie tutaj wklejone same to, bo w całości lampa waży, ta waży trzydzieści deko, a ta czterdzieści, no to jak to wywalimy, no to prawie że nic. I zderzak tutaj z tyłu będzie zamontowany, będzie obcięty. To oczywiście wszystkie jakieś takie uchwyty, wszystko będzie wycięte. Póki co, później jak kiedyś to się wytnie. Całe to auto się zrobi poszycie, konstrukcję z rurek i, i tyle. Kolejny dzień odelżania. Tu mamy linkę, którą się otwierało tam z tyłu klapę. czterdzieści gramów. Zamek. I takie wycięliśmy z tyłu tamte. Razem kilo trzydzieści na plus. O, tutaj uderzamy wszystko, co się da. Tylne lampy. Rafał właśnie rozkleił. Plasticzek tylko taki będzie, będzie wyglądał jak oryginał, a nic nie będzie pod spodem. Także z czterech lamp, jak wyjmiemy te plastiki, zawsze coś tam, jakieś pół kilo powinno być. To jeszcze śrubki od tego, pianki jakieś, no to wszystko swoje waży. Będą takie ładne zaślepki, będzie wyglądało jak oryginał, a, a będzie lżej. Tutaj działamy z tylnym zderzakiem.
Obetniemy sobie go, co by nam nie łapał powietrza. <clears throat> Obetniemy go w połowie. To jest zderzak, który dostaliśmy razem z tym autem, jak je kupiliśmy. Auto było w częściach, silnik rozebrany. Kupiliśmy takiego troszkę wraka i zrobiliśmy z niego laleczkę, a teraz tniemy go na draga. Także jak zwykle sto pomysłów na minutę. Dlaczego tamtego swojego zderzaka nie tnę? No dlatego, że jest cały w oryginale, jest pomalowany w kolor i mi go jest szkoda. A tu miałem zderzak i tu, jak widać, ktoś chciał upchać potężny wydech, taki szeroki, wielki. I sobie tu podciął taką dziurę, więc ta część i tak nam odpada, więc będziemy ją wycinać. Tutaj mamy stół w postaci przyczepki i naszej Skody. Oczywiście Skoda na setce strzela z oktan boosterem, cały czas jeździ, bo tam zostało tego paliwa, szatan. I teraz Rafał tu sobie wyznacza czerwoną taśmą na czerwony zderzak, żeby było dobrze widać. Nie żartuję oczywiście, taką tylko mamy. Bieda jest, ciężkie czasy. Wyznaczymy sobie ładną linię i będziemy ciąć szlifierką kątową. I zobaczymy, jak to się wszystko tu nam uda. Tutaj mamy odciętą dolną część zderzaka. No dwa i pół kilo. Tak ciężko, dwa przecinek sześć, no tak. Ciężko zmierzyć, no bo ja muszę to trochę trzymać. No ale dwa i pół kilo. To jest poświęcenie się wyścigom. Na kolanach normalnie.
Taki ładny zderzak pocięli.
Nigdy nie był ładny, teraz będzie ładny dopiero. Bo będzie lekki. To też by wyciął.
Co ja? To?
No, no.
Na nie wycinasz?
No ale to by musiał cały zaślepić, tak? I wtedy dziury wyciąć?
No, no nie.
No a tak to by była taka kreska. Wywalamy akumulator z kupetki. I właśnie wywalamy też kabel taki metrowy. I obstawiamy. Rafał, ile mówi, że ile ma? Poczekaj, nie kładź.
Pół kilo, pół kilo.
Kuba?
Kilogram jest.
Ja mówię zero przecinek siedem.
Ja wiem, że jak jest kilogram miedzi.
Dobra.
Włączyłeś to? Nie, jeszcze nie włączyłeś?
No.
O, pół kilo.
Pół kilo. Rafał wygrał.
A.
Stawia pół litra. Otwieramy drzwi z laminatu.
Tam to się nie było.
Trzeba sprawdzić, czy się nie połamały. No chyba nie. Do góry nogami. Akurat te.
Dobra, trzymaj noże.
No ale lekkie, faktycznie.
Żeś ty ich nie wyrwał teraz. Dobra. Te są chyba w całości. Eleganckie. Jedną ręką, tak?
No, a mają takie poszycie.
No. Dobra, stawiamy na karton i otwieramy drugi.
To nawet ja wiem, co to pięć kilo waży?
Dobra, tnij drugi. Mamy takie drzwi. Eleganckie.
No, no idealne dwadzieścia kilo ponad.
dwadzieścia siedem, a te pięć. No.
Na właściwie to jest ma znaczenie.
czterdzieści kilo zysku, nie?
To ten, yy, do czego to?
Na, na jedną czwartą mili. Do Hondy Civic.
Hej?
Nie, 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 w garażu. Ta to nie. To takie tam do przemieszczania się. Z punktu A do B.
Jakie leki?
No, też można go, o.
Elegancko.
No i ekstra, w całości dotarły. A więc ważymy drzwi od Jusiaka. Jakoś by je trzeba tak położyć. Może o to oprzeć. trzy przecinek osiem kilograma. Niesamowite po prostu. A jak tak na postawimy je. A nie. cztery sześć. Bo jakby oparte to... Nie, cztery, no cztery sześć. Jakby oparte to pokazywało błędnie. O, a najlepsze, że one są pełne. Ale ja spokojnie jedną rączką sobie utrzymuję cztery sześć kilograma. A więc kończymy już tu montaż wszystkich elementów. Właściwie już skończyliśmy montaż elementów z laminatu. Drzwi przyszły, ważyły gołe drzwi cztery przecinek sześć kilograma. Także tu jeszcze dojdzie pleksa. Muszę przeczytać w regulaminie, to znaczy poliwęglan, taki bezbarwny, w regulaminie jakiej grubości ma być, ale albo dwa, albo trzy milimetry, nie pamiętam dokładnie. Wiadomo, że doszły klamki. Dojdzie tutaj jeszcze nam taka, takie, taka osłona z, z, z materiału, który się nazywa P C V, spienione, bardzo lekkiego, to też tam będzie ważyć parę gram. No tu wiadomo, doszedł zamek.
Yy, tutaj też klamka od, no parę kilo dojdzie, ale myślę, że z pleksą i z tym wszystkim to po sześć kilo te drzwi będą ważyć. Także skoro będą ważyć po sześć kilo, to będą o dwadzieścia jeden kilogramów lżejsze od tych, które miałem teraz, bo teraz miałem bez boczków po prostu drzwi z szybą, tam z całym mechanizmem podnoszenia szyb w środku, bo tego nie wyjmowałem. Więc no, no kurczę, będzie dużo zysku. No i przez to, że mamy drzwi z laminatu, tu będziemy musieli do klatki bezpieczeństwa, do tego rollbara tutaj wspawać taki zastrzał na drzwi z takiej, o tutaj mamy, może pokażę, z rury bezszwowej. O, taka rura już czeka, bezszwowa. Ścianka bodajże trzy milimetry. Rura czterdzieści, o średnicy czterdzieści pięć chyba. Taka jaka, jaka powinno być w regulaminie. Tu już jest maska, zamontowane te fajne właśnie takie spinki estetyczne, które są owalne, nie będą stawiały oporu. O, tu drugie drzwi też zamontowane. No i klapa, klapa ważyła cztery przecinek cztery kilograma, a że powycinaliśmy wszystko z tego, waży trzy i pół. Wiadomo, że dojdą tu jeszcze lampy, znaczy zaślepki w sumie, tylko same szkła. I może blenda, a może ją zostawimy po prostu tylko tutaj taką rejestrację z tego P C V spienionego zrobimy. Yy, właśnie taką jak była, tylko że... O, ja też może pokażę, bo tu... O, tu jest blenda z taką fajną rejestracją, ale ta blenda jest dosyć ciężka. Chyba sobie ją odpuszczę i zamontuję ładnie samo to tutaj Travi_Garage, żeby było samo to tutaj to P C V spienione, które jest bardzo lekkie, to jest tutaj naklejone. I na pewno dużo kilogramów odeszło poprzez to, że właśnie z laminatów jeszcze powycinaliśmy te takie wzmocnienia. Drzwi są bardzo lekkie i tutaj troszeczkę nam pracują, więc na pewno będziemy musieli tu gdzieś wymyśleć jakąś spinkę, żeby te drzwi, wiem, że tak chłopacy mają porobione, żeby te drzwi spinać, żeby sobie nam się przy yy, wysokiej prędkości no nie połamały, nie? Ale tak to, to właściwie wykonanie Jusiak Performance przyszły, yy, przyszły paczką, także chyba sto osiemdziesiąt złotych za przesyłkę takich drzwi. No różnica w, w kilogramach no jest, jest ogromna, mam nadzieję, że po prostu, że no czas się dużo, dużo poprawi. Już tu działamy z regulowanym wahaczem. Rafał właśnie robi, było słychać przed chwilą jak szlifował, ale to o tym będzie osobny odcinek. Też mierzymy. Będzie regulowany wahacz, co by nam się koła lepiej drogi trzymały, będzie lepsza geometria.
Silnik już mamy prawie ogarnięty. Tutaj była awaria tej pompy, ale tu jeszcze ciągnę nową wiązkę pod akumulator. Akumulator też tutaj, zobaczcie, przyszedł nowy, zero przecinek dziewięć kilograma. A to jest stary akumulator, taki niby też mały, ale yy, stary akumulator, który ważył dziesięć kilogramów, także dziewięć kilogramów na plus. I co najlepsze, że spod deski przełożymy go właśnie, właśnie tutaj, tutaj w, w to miejsce będzie za przednią osią, co na pewno jest lepszym rozwiązaniem niż będzie, to znaczy przed przednią osią, co jest lepszym rozwiązaniem niż go umiejscawiać gdzieś tam, gdzie był pod właśnie tą taką mini deską rozdzielczą, nie? W tym materiale to wszystko. Zapraszamy na nasz Instagram. Siema Rafał. Na nasz Instagram, nazwa właśnie wyświetla się na ekranie, tam wszystko szybciej w relacjach udostępniamy. Można, można sobie zobaczyć.